Program Hogart Czynny Podatnik Biała Lista w łatwy sposób i szybko sprawdzi dane Twoich kontrahentów w wielu dostępnych bazach, takich jak baza czynnych podatników VAT, na białej liście podatników VAT, bazach CEIDG, KRS czy REGON. Dodatkowo jest możliwe sprawdzenie partnerów biznesowych z Unii Europejskiej w bazie VIES udostępnionej przez Komisję Europejską. Wyniki sprawdzeń są rejestrowane i mogą stanowić dowód dochowania należytej staranności na wypadek kontroli skarbowej. Dane firm do kontroli w programie Hogart Czynny Podatnik Biała Lista możemy wpisywać ręcznie, ale możemy także importować z wielu źródeł, takich jak pliki w formatach TXT, CSV, Excel, JPK VAT, plików przelewu bankowego w formacie MT940 oraz plików płatności Elixir. Możemy tworzyć listy swoich kontrahentów, co ułatwia szybką, bieżącą weryfikację wielu podmiotów.